Do pewnego miejsca tam. To ten, nie? Na tych linach skaczą, nie? Tu, na tych mostach się wyża. A czy nie, oni ten, jakąś spinaczkę, czy takie skaczą tu? I się bujają na tych linach, wiesz? No pewno tak, nie? Chcieli typową... Co? A po co wam zdjęcia takie dziwne? To nie jest naturalne zdjęcie. To jest Y. Pewno nie wyszło. To zrobię jeszcze raz, jak cię nie ma. <laughs> Zdjęcia.